Dzień dobry, dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jesteśmy oczywiście na G4Skins. Najlepszy kod promocyjny to RK255. Przy użyciu tego kodu macie 5% do ewentualnego depozytu, do czego oczywiście nie zachęcam, oraz skrzynkę na start Milspec dla nowych osób, więc jeśli Cię jeszcze nie było na stronce, to bardzo serdecznie zapraszam, bo zawsze te kilka groszy można sobie przygarnąć. Taki brand fight z testowego otwarcia wypadł. No co prawda nie jest on za fajny, no ale zawsze coś. A dzisiaj mamy w depozycie 10 zł niecałe i postaramy się z tego zrobić coś super, coś zarąbistego i włożymy all-ina w jedną bitwę. Jedna bitwa będzie za tego all-ina całego. Zrobimy sobie tak. Pepe Bizona, One Momenta, One Moment to jest ryzykowna dosyć skrzynka i Once Upon a Time. I na to mi funduszy starczy i zrobimy taką bitwę na 3 osoby w trybie, myślę, normalnym. Zobaczymy, zobaczymy, postaramy się. Poczekajmy sobie na graczy, bo ja wolę osobiście z graczami grać. 2200 prawie osób na stronie, to powinni dołączyć za niecałą dyszkę. No dobra, no to dodajemy boty. No zobaczymy, zobaczymy. Bitwa... Zobaczymy, tylko że strasznie mi laguje stronę. Bardzo możliwe, że przez laptopa mojego. Mam takiego słabego laptopa, że to szkoda gadać. No i no... Dobra. Proszę, po lewej stronie najlepsze rzeczy, najlepsze rzeczy po lewej stronie. Co tu się w ogóle dzieje? O cholera, no to GG ogólnie. Hop trafia ze skrzynki za złoty 60, skina za 2,56. A trafiłem skina za złoty 24. Co jest? Mi za 14 poleciał. Widzieliście tu? Fajnie. F5 sobie kliknę. Chyba. Za 14 mi poleciał. Wsuwam się na prowadzenie. Dobra, wygrałem to. Wygrałem to ty. Many. Ale bitwa. Ale bitwa. Ale profitable bitwa. Ja pierdzielę, 37 zł w sumie mam w depozycie. Ja pierdzielę. Dobra.
Niestety strona mi laguje. Tak jak mówiłem, bardzo możliwe, że to przez laptopa. No dobra, zarąbiście, ja się bardzo cieszę. Więc powiem tak. Sobie zrobię bitwę za 20, a 17 sobie coś kupię w sklepie za 17. To budżet, czyli 23 zł, około 24, no niech będzie. Sobie rozłożymy na, myślę, dwie bitewki, coś takiego. Albo weźmiemy sobie, zrobimy bitwę za 18 i za piątaka coś wypłacimy na giveawaye. Chyba tak będzie najlepiej. Oczywiście bitewka 18. To nie, to P2000 sobie odpuścimy. Maga i weźmiemy sobie jednego Goldsona, jednego Farmita. Te Goldsony potrafią naprawdę oddać. Mi kiedyś wyleciał z Goldsona skin, kurde, za 15 zł. I taka bitwa na dwóch graczy. Co prawda będzie mniejszy profit, ale będzie na pewno trochę bezpieczniej. Bot Arnold do nas dołącza. Witaj, bocie Arnoldzie. <laughs> I bot Marty 255 oczywiście. Przypominam oczywiście, że strona jest dla osób pełnoletnich, przeznaczona dla mnie, fajnie Goldsonic oddał mi. Strona jest przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich, więc jeśli nie masz ukończonych 18 lat, to nie powinno cię być na tym kanale w ogóle. Co jest? Czekaj. Strasznie mi ladży ta strona. Niestety słabszy skinek. Ja sobie kliknę F5, wiecie. Ja już nie wiem, czy to nie był błąd, bo teraz mi się ta strona będzie ładować i ładować. Co jest? Lekki proficik jest, ale to... Nie wiem, jak to się stało. Weźmy sobie powtórkę bitwy. Włączmy. Bo ja wziąłem F5, kliknąłem i w sumie nie zobaczyliśmy praktycznie nic. No to sobie zobaczmy. Dla mnie tutaj jest Goldsona. Bardzo ładnie poleciało. Z Farmita troszkę gorzej. No ale nadal dla mnie lepszy skin z Farmita.
Pepe Bizonik też dla mnie, tylko że no słabo. Słabo, bo to kilka groszy, dosłownie ile? 4 grosze. Tutaj z One Momenta taki Skull Crusher. Mega fajny skinek w sumie do rewolwerka. I Magii 7 dla niego, ale też słabiutki skinek. Więc jakby leciutki proficik, dosłownie 2 złote. No ale zawsze, zawsze jest jakiś proficik. Zaznaczamy sobie. Dobra. Robimy sobie bitwę. Myślę, że bardzo podobną, ale z jedną różnicą. Mianowicie bierzemy sobie Goldsoniki dwie sztuki. One Momenty na pewno. Bierzemy sobie również Famaska. I weźmy sobie jeszcze I need a dollar, tak niestandardowo dosyć. Tak dosyć niestandardowo. I taka bitwa też na dwóch graczy. Też na dwóch graczy. Tryb normalny ponownie. Bot czad z nami gra. Teraz dwa Goldsony, I need a dollar, one moment i Famas. Fajnie by było po lewej stronie widzieć najlepsze skiny. Co się jak na razie dzieje, ale to dopiero pierwszy Goldson. Goldsony ładnie mi ostatnio oddają w ogóle. No niestety, <laughs> powiedziałem za szybko i nie oddały mi. Tak samo za I need a dollar. No to niezła skrzyneczka. No tak jak na razie nie klaruje się jakiś wielki profit. No kurde, z one momenta. Kurde, najgorsze skiny poleciały. Ja pierdzielę. Famaski, uratujcie. O, dobra! Ej, dobra! Many, dobra, jest git, jest git, jest git. 27. Mamy 27 złotych. I myślę, że byśmy sobie na pewno sprzedali skinki. Sprzedajemy. Mamy z tego co widzę 34 zł. Aż stwórzmy sobie bitwę. Teraz robimy sobie bitewkę taką też dosyć niestandardową. Jeszcze famaski jedna. 25 zł. Albo wziąłbym sobie Pepe Bizona wywalił za 21 taką bitewkę. Taką bitewkę za 21 bym sobie zrobił za 21,40. Mamy jeszcze, z tego co widzę, 12 zł. To za te 12 zł, jak ta bitwa nie wyjdzie, to po prostu wezmę. Wypłacę też jakiegoś skinka chyba. Dobre dla mnie. To fajny skinek w ogóle, field test taki Jersey Barner. Dla mnie ponownie, dobra, tylko że no dosyć słaby skinek. Biorąc pod uwagę wartość skrzynki złoty 60, no to to nie jest najgorszy skinek. Okej, dobra, dla niego lepszy, ale nadal wygrywam tym. Farmit. No super. Ty, wygrałem bitwę. Ty, a z profitem ja ją wygrałem? Moje bitwy. Muszę zobaczyć, czy z profitem. Puh! Co to za bitwa w ogóle było? Czekaj, many. Many. Dobra. Dobra, ej. Ej, co to za bitwa była? Dobra, tutaj poleciało no nie najlepiej. Jakby dobrze poleciało, biorąc pod uwagę wartość skrzynki, to bardzo dobrze poleciało. To 3,50 prawie. Skrzynki za złoty 60, no to mega fajnie. Tutaj Gold Sonic niestety się nie popisał. Farmit. Na Farmicie mnie wywaliło. Jak to dostałem, to mnie wywaliło. I on. Takie same dokładnie skiny. Podbijamy sobie wartość bitwy. Farmit dla nie... Tfu, swipe dla niego. Lepszy. I teraz one moment. One moment musiał ugotować. One moment ugotował. One moment tutaj ugotował. Famaski zresztą też. A, bo dla niego rolkę, to nie, to nie. Ale ja wygrałem w sumie o niecałe 4 złote. Niecałe 4 złote. Jezu, jaka bitwa. Jaka bitwa. Dobra. O tak. Pewnie sobie coś wypłacimy. I tak. Sprzedajemy to. No i co? I myślę, że zrobimy jeszcze jedną bitwę. No i taka bitwa na dwie osoby. No tak, taka bitewka za równiutko 20 zł. Zobaczymy, jak pójdzie. Zobaczymy, jak ta bitewka pójdzie. Bot Ryan dołącza i bot Martyk 255 oczywiście. No dla niego niestety. A nie, dobra. To się pomyliłem. To Night Riot jest. Sorry.
No to leciutko dla mnie, ale to... O kurde! No to GG ogólnie. Hop trafi Fire Elemental za 68 zł. No to ogólnie GG. No jeszcze sobie wbija. Wszystko. No to one momenty. Zaskoczcie, możecie zaskoczyć, możecie zaskoczyć. No niestety. I ostatni one moment, czy zlast case'ujemy go, ale raczej to nie jest do nadrobienia. To nie jest do nadrobienia. Jezu, jaki profit. Ja pierdzielę, jeszcze se podbija. Kurde. Bot Ryan w ogóle. Ja pierdzielę, jaka bitwa. Jaka bitwa, 95 zł z 20. Ja pierdzielę, jaka bitwa. W jednym skinie zdobył dosłownie Fire Elemental P200, P2000 za 68 zł. Przypominam, że skrzynka kosztuje 4 zł. 4 kurde złote i takie coś trafia bot Ryan. Przypominam Ci oczywiście o odbieraniu dziennej skrzynki. Ja już dzisiaj odbierałem, mogę za lekko ponad 17 godzin odebrać. Oczywiście są nowe poziomy, więc warto sobie obczaić, jak wpłacacie dużo więcej niż ja. I również pamiętajcie o odbieraniu skrzynek za expa. I oczywiście przypominam o używaniu kodu RK255, który daje Wam 5% do depozytu oraz skrzynkę na start. Milspec.
Jeszcze kupiłem sobie taką AWP. Zamiast tego Whistle to kupiłem sobie AWP. Taką za 42 zł Minimal Wear. Bardzo mi się podoba, zawsze chciałem ją mieć. Plus dwa skiny za około 6 ziko na rozdania, na giveawaye na moim Discordzie. Link macie w opisie i również w opisie kanału. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia.